A kto był właścicielem tych młynów, pamięta pan? Do kogo należały te młyny?
A, a Łabuda to był właściciel tego młyna i Brykowski. I ten Brykowski, czyli on z tymi Jakubczykami zawarł stamę i on przeskarżył wszystko, te Niemcy, że, że, czyli partyzanci mu, mu go udowodnili, żeby on nie skarżył, wiedzieli o nim. A on jedno tego. I w końcu tego partyzanty były łąki siecone, to w ten czas pamiętam, przyjechał z teściami na tę łąkę. Przyjechało dwóch takich chłopaczków. Tak. I proszę siadać, pan nas odwiezie. Do Kotlic, za Kotlice tam gdzieś go. A ten teściu za nim poszedł. I tam go zastrzelili, te, te, te chłopacki tego Brykowskiego zastrzelili, co jego ojciec miał młyn. Tajemnica była, no, no.
Mhm.
Wszyscy przecież nie musieli wiedzieć, że partyzanty, no czuwały po domach.
Im mniej wiedziano, tym lepiej, tak można by powiedzieć.
Tak, tak, tak. Proszę?
Partyzantom dokuczano po wojnie.
O, jak ten Wiesiek opowiadał, to woda wsadzili w taką kajutkę, woda kapała na głowę. Godo. Ale się nie przyznali już. Nie.
Bo oni pogonili trochę Rosjan, tak?
Tak.
Tu w, Bor w Borczynie?
Tak, tak, tak. W Borszowica.
W Borszowicach, tak.
Przecież tu ten nie żyje już, to był postrzelony. I tam, bo tu po prostu Borszowice te chłopy już nie mogły z tymi ruskimi dać rady, bo tu zatrzymywały się krowy. Gnały do tych Niemiec i tam się zatrzymywały. Jeszcze jak poszedł jeden, a no, opowiadał, poszedł krowę kupić. Jak poszedł krowę kupić, to kobiety dwie no tam obsługiwały. I go do zaro ich zaprosiły. Wódka, nie wódka, ten czy bimber, go do zaczął częstować, on nie chciał pić, on wziął, odeszedł, a tego drugiego poczopiły te ruskie baby, co tam robiły, to. No i, i tu, i ci borszewscy chłopi już się nie mogli rady dać, bo oni jeździły ty, z tymi ciuchami z Niemiec.
I z tymi babami zamykały, nie było rady. No i nam mówili tych Wesołeckich i takiego Piłeckiego. I zabiły, mieli dwóch tych ruskich i zakopały tu jak słonina, jak przejeżdżał tam, te, te, tu w tym, w tej górze tu przygrzebały. Krowy szły, odgrzebały się. No i, i potem szukali, szukali, ktoś tam gdzieś wywochał, no i tych wesołeckich chłopaków zebrali, ale one się nie przyznały i ten, co postrzelony był, to tu we Korytnicy się, on nawet sąsiad tego tu też był postrzelony w nogę.
Przygodzki też był takim znanym partyzantem, też był odważny.
Tak, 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 tak. No, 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 tak.
Tak, tak.
Cały oddział niemiecki potrafił jednego rozbroić, nie?
No, tak. I on się utrzymał, wyjechał do Niemiec, nazwisko jakieś zmienił, wszystko. I dopiero jak się to, to uspokoiło, tak tu w Katowicach jakoś tam, Bytomiu jakoś tam tu siedział, a tak to tam gdzieś, a Wesołowskich pocopiły, no a ten się jakoś utrzymał, nie dał się. A, takie są. Przecież dobrze, że, że ten dziedzic uchował, czyli no, jak to nazywać, wybawił tę Korytnicę od śmierci, bo była spalona za nic na świecie ta, ta Korytnica. Ten Brykowski, który był wojdak niemiecki, przeskarżał ludzi, że u nas są partyzanty. I były te partyzanty. On powiedział i wyjechał do Jędrzejowa. W Jędrzejowie się tam tydzień, a Niemcy przyjechali, obstawili czołgami, samochodami od lipy tam w koło. I był tu skądś od Sobkowa kawaler u panny, to go zabrali, zastrzelili. A wszystkich chłopów zbierały i tam do tego P G L-u, do tego dziedzica, a dziedzic, a ten jedzie do roboty do Jawora, ten tu tak, a resztę przebadali i puścili. Był taki polowy, co rządził tak. I taki dziedzic takich psów wielkich miał. I te psy I Niemcy mieli tych psów czys za sobą. I jeszcze chcieli iść do, tam do P G R-u, nawet ta stodoła jeszcze stoi. Chcieli tam zbadać, tych psów tam zaprowadzić, ale te dziedzice, dziedzice psy, jak się poczopiły z tymi niemieckimi, tak się gryzły. Tak te Niemcy nie mogli ozerzać, ozerwali swojego, a ten polowy swojego. A Niemcy, a Rus, partyzanty w tej stodole w sumie tam zagrzebane były. Jak był poszedł ten pies, to był wywochał i było spalono wieś całą. Zabrałem wszystkich chłopaków chyba no, ze czterdziestu z całej wsi i taki osiemnaście czy dwadzieścia, wszystkich do Niemiec wywieźli. A resztę tych odpuścili, a byli tak, naleźli to, to, to nieraz opowiadają. Co by było się stało. Jak były te psy tak w Polsce, to były powąchały. No, Wesołeckie, to przecież partyzanty. Trzech tych bratów. Dwóch to przecież, jak to partyzanty były, widziałem, jak na, jak, jak tu na Czerwonej Górze, a za, za, jak na Chmielnik się jedzie. Tam ozbroili, to szły. Tu przecież poznałem Wesołeckików, jak szedł. A jeden taki, o, to ten Wesołecki taki, no, niesprawny był, taki, no, bułę tak na plecach, to był cały partyzant, taki wywiad prowadził z Niemcami. Niemcy mu wszędzie, wszędzie poszedł, wszędzie zobaczył. No.